U nŏs to ludzie gŏdajōm, że gōrnikiym to sie trza urodzić.
Recytowali po śląsku.
Przedstawiłem tekst o górniku, takim młodym chłopaku.
To jest tekst o chlebie, o tym, jak się go robiło.
Konkurs mowy śląskiej.
Chcemy pokazać, że ta gwara ciągle funkcjonuje.
Czek dla Ośrodka Wsparcia Rodziny. Bronkobus w Chorzowie.
Od kilku dni jeździ po całym województwie.
Pan prezydent Komorowski to jest człowiek, który cieszy się dużym poparciem społecznym w Chorzowie.
I biatlon dla każdego na Śląskim.
Ta akcja już jest ogólnopolska, ale zaczęła się właśnie na Stadionie Śląskim.
Akcja polega głównie na promowaniu biatlonu.
Dejcie se pozōr! Wejrzyjcie ino tam ku lasowi! Jakeś dwa krzyżackie wojŏki ku nōm rajtujōm!
20 uczestników wzięło udział w konkursie mowy śląskiej, którego finał odbył się w poniedziałek w Chorzowskim Centrum Kultury. Zwycięzców wyłoniono w trzech kategoriach.
We ślōnskij familiji niy śmiało braknōńć chleba. To jest tekst o chlebie, o tym, jak się go robiło, że to była trudnŏ robota. No i o tym, że też to było wielkie święto we familiji, jak się ten chleb piekło.
Kiedy przychodzę do mojego dziadka, sōm czuję się tak, kejbych to tyż cofnōł się nazŏd w dŏwne czasy.
Przygotowałem tekst Dominiki Drop o starziku. Miał paść kozę i ta koza, to mu zostawił tą kozę i poszedł grać w piłkę.
U nŏs to ludzie gŏdajōm, że gōrnikiym to sie trza urodzić. I wiycie, jŏ bych pedzioł, że to je prŏwda.
Przedstawiłem tekst o górniku, takim młodym chłopaku, który nie chciał pracować przy gospodarstwie. Mama powiedziała, żeby został górnikiem, jednak zobaczył, jaki to ciężki zawód, jednak zgodził się, żeby pracować na roli.
Toż przi tym robi cołkŏ rodzina. Jak wszyscy chcōm dobrze jeść, to niych wszyscy robiōm.
Gŏdka ślōnska, no, dla mnie, no, jest takim, no, trudniejszym zadaniem. No, nie to co inne takie, no, wierszyki, ale jak mama się za mnie już się postara, to wszystko będę już umieć.
Fater zbudowoł tam takõ małõ chałupã. Sōm tam dwie izby: kuchniŏ, badecimer i antryj.
Chcemy pokazać, że ta gwara ciągle funkcjonuje, bo ona się pokrywa z tradycjami śląskimi, z naszymi zwyczajami tutaj. I chcemy też pokazać, że ona ciągle żyje, funkcjonuje. Jesteśmy ponad tymi dyskusjami, czy to jest język, czy to jest mowa, czy to jest gwara. Po prostu cieszymy się pięknem tej śląskiej mowy.
Część mówię po polsku, a część po śląsku, bo niektórych wyrazów słów nie wiem.
Jak są po śląsku.
Rodzice uczyli mnie mówić tylko i wyłącznie po śląsku. Gdy miałem styczność później z dziećmi, które mówiły tylko czysto po polsku, nauczyłem się tego sam. Teraz do tej pory w domu mówię tylko i wyłącznie po śląsku, a przy spotkaniach z kimś, kto nie umie mówić gwarą, mówię oczywiście czysto po polsku. Nie jest to dla mnie żadnym problemem.
To jest coś, co babka wie ôd babki, dziadek wie ôd dziadka i to tak jest z pokolenia na pokolenie.
To widać, że to nie jest wyuczona gwara, tylko że oni mówią w domu z babciami, z rodzicami, ale oni też potrafią emocjonalnie do tego podchodzić.
W Chorzowie się gŏdŏ, a nie mówi.
Ja.
Pamiyntōm, jak mi wszyjske ciotki i ujki dŏwali mi tyty z bōmbōnami. Winszowali mi i radzili, żeby w szkole czasu niy marnować.
Ja wolę gŏdać, bo mi wtedy idzie lepiej, czuję się pewna siebie, jestem sobą.
I jŏ myślã, że ta gwara przetrwŏ. Myślã, że przez takie kōnkursy abo różne kultywowanie tej tradycji przez rodziny, przez familie, myślã, że gwara ślōnskŏ bydzie dalij gwarōm ślōnskōm i myślã, że na Ślōnsku bydzie sie ino gŏdać.
A tak wygląda lista laureatów konkursu. Najlepsza w kategorii szkół ponadgimnazjalnych okazała się Edyta Mojeścik z Istebnej.
Te wielkie głowy sie tak zmiyniajōm, co niy mogōm nastarczyć z wymyślaniym, co je lepsze.
Czek na 20 tysięcy złotych przekazany został podopiecznym Ośrodka Wsparcia Rodziny. To efekt zbiórki przeprowadzonej podczas balu charytatywnego, który odbył się w chorzowskiej Sztygarce. Jeden z 17 autobusów kampanii prezydenckiej Bronisława Komorowskiego, czyli tak zwany Bronkobus, zatrzymał się w Chorzowie. Działacze Platformy Obywatelskiej, między innymi senator Leszek Piechota i poseł Tomasz Tomczykiewicz, zbierali podpisy poparcia na rzecz urzędującego prezydenta.
Od kilku dni jeździ po całym województwie i zbieramy przede wszystkim podpisy, no i rozmawiamy z ludźmi na temat tych wyborów i na każdy temat, jacy ludzie sobie życzą. Mówimy też o bezpieczeństwie, o tym, co pan prezydent zrobił. Tu podkreślamy jego rolę taką ważną dla Śląska. Przecież w jego programie 5 lat temu i temu było rodzina jako pierwszy temat i karta wielodzietnej rodziny, którą z inicjatywy pana prezydenta jako parlament wprowadziliśmy. No, cieszy się przecież ogromną popularnością, bo ponad milion zgłoszeń już do tej karty.
Pan prezydent Komorowski to jest człowiek, który cieszy się dużym poparciem społecznym w Chorzowie. W zeszłym Czy 5 lat temu były wybory, gdzie już w pierwszej turze miał ponad 50% i widać, że to jest osoba, która jest w Chorzowie lubiana i ceniana przez mieszkańców. Otrzymała także poparcie przez pana Andrzeja Kotalę, przez prezydenta miasta Chorzowa. Oczywiście władze są samorządowe nie są niezależne od stanowiska prezydenta, tak samo jak prezydent w tej chwili nie jest członkiem żadnej partii politycznej. Natomiast no, jest to bardzo dobry kandydat i my jako samorządowcy z Chorzowa poparliśmy Bronisława Komorowskiego.
Nie brakuje też tematów związanych z branżą górniczą.
Chcemy, żeby to górnictwo było na zdrowych zasadach, że nie chcemy, nie oczekujemy niczego poza tym, aby to górnictwo mogło się zreformować i było dumą Śląska, no i przede wszystkim górników, i żeby ten węgiel, który dzisiaj kopiemy, no znalazł nabywcę, no bo dzisiaj to jest głównym problemem.
Przyjazd Bronkobusa do Chorzowa to jak na razie jedyny akcent kampanii prezydenckiej w naszym mieście. Do tej pory nie otrzymaliśmy informacji, czy sztab najpoważniejszego konkurenta w wyścigu o fotel prezydenta, Andrzeja Dudy, planuje wizytę w naszym mieście. Emocji nie brakowało, ale tylko przez pierwsze 20 minut. Na pierwszej zmianie w sztafecie podczas Mistrzostw Świata w biatlonie w Kontiolahti chorzowianka Monika Hojnisz wyprowadziła naszą sztafetę na pierwsze miejsce. I na Stadionie Śląskim zapanowała euforia.
Monika pochodzi z Chorzowa, tak, więc trenowała w Liderze Katowice, więc całe to środowisko tutaj śląskie biatlonu wspólnie dopinguje razem i o to też chodzi podczas takich właśnie spotkań. Przy okazji takich imprez środowisko powinno się, wydaje mi się, integrować, wspólnie dopingować i myślę, że takie pokazywanie, że taka formuła imprezy no, jest fajna, to jest bardzo ważne.
Wspólne oglądanie zmagań biatlonowych na Stadionie Śląskim odbyło się już po raz drugi. Rok temu młodzież kibicowała zawodniczkom sztafety w Soczi.
Cieszymy się, że udało nam się wspólnie z Polskim Związkiem Biatlonu zorganizować drugą już akcję Biatlon dla każdego. Ta akcja już jest ogólnopolska, ale zaczęła się właśnie na Stadionie Śląskim, kiedy rozpoczynaliśmy oglądalnie wspólne Igrzysk w Soczi i tam sztafety, która no, trochę zawiodła.
W tym roku również nie było najlepiej. Biegnąca na drugiej zmianie Magdalena Gwizdoń pudłowała raz za razem. Na drugim strzelaniu sytuacja się powtórzyła. Akcja Biatlon dla każdego to ogólnopolska inicjatywa.
W tym roku chcieliśmy rozszerzyć jakby zasięg tej akcji. Zaplanowane mamy 19 miast ogółem. Akcja polega głównie na promowaniu biatlonu. Każdy uczestnik może spróbować, jak biatlon wygląda.
Wspólnie z wychowankami klubów biatlonowych z regionu zawody oglądała Agnieszka Cyl, była reprezentantka Polski, siódma zawodniczka Igrzysk w Vancouver w 2010 roku.
Monika wykonała kawał dobrej roboty i bardzo dobry bieg, miło było oglądać.